Cześć, Papa's Scooperia H D. W tym od wczoraj do naszych do naszych od wczoraj od wczoraj do naszych szóstych urodzin kanałowych już przy więcej niż jednej gierce odliczamy, nie? I dzisiaj przyszła kolej, żeby przy Scooperii H D odliczyć. czternaście dni i będzie nasza e, będą nasze szóste urodziny kanałowe. Nie tylko przy Scooperii H D dzisiaj odliczamy, nie? Na początek dnia było odliczanie przy Pastry to Go i jeszcze będzie przy, odliczanie przy Bakery dwa. Okej. Okay. Dobra, to zacznijmy. czternaście dni, czternaście dni do urodzin kanałowych. Portalini Treat. I poszukajmy e, e, poszukajmy klienta, któremu moglibyśmy sprzedać zaproszenie. Bo już zostało pięć osób. Walliemu odpuszczam. On za chwilę będzie miał swój ulubiony holiday, holiday jakby dzisiaj kończymy Summer Luau, to potem jego będziemy mogli hmm, po prostu, po prostu obsłużyć, nie? I jak obsłużymy te cztery osoby, to przejdziemy do tego momentu, żeby wszędzie nabijać czwartą gwiazdkę. No to widać, że już tych klientów jest dużo więcej. E, co... No do brązowego. Okej, mają dwie gwiazdki. Dobra, to dzisiaj Sasza. Wyrównuję te gwiazdki, nie? Żeby wszyscy mieli równo. E, bo później tak fajnie się wbija te złota i wszyscy mają równo. sto trzydziesty siódmy dzień dzisiaj. Jutro dwa odcinki. Dzisiaj tylko jeden. Tak. U innych klientów też zdobywamy gwiazdki. Dobrze. Cytrynka. Kokosik. Sasza już przyszła.
E, batonik. Cukiereczki. Dobrze. Póki nie mam zamówień specjalnych, to nie robię zestawów. Potem jak przyjdzie pierwszy zestaw, to wtedy zrobię dwa. Chciałem jeszcze kliknąć, żeby, żeby przeszło też to drugie, co jak widać nie zostało wykonane. Trus-, truskawka, kokosik, banan, śliwka z wiśnią. Perfekt. Dobra, czyli mamy tutaj kahunę. To dla Nevady. Czyli w sumie mamy ile cia-, cztery zamówienia pod rząd na dwóch ciastkach.
Dwa ciastka u tylu osób na, na raz. Jak Sasza? Dobra, bez perfekta. Yy, teraz... Yy... Właściwie nie wiem, czy to może być pomarańcza albo jakieś mango w tym yy, lodziku. Bananek, rurka i cytryna. Perfekta nie ma. I zaczynamy zbierać zamówienia na specjalne. Portalini Treat. I co tu mamy? Kokos. Oba to są kokosy, czy to drugie to jest coś innego? Bo tak jakby te kawałeczki to nie dawały mi pewności, czy dobrze rozumiem, co tam jest. Ja zrobię dwa zestawy, nie? Mogę nawet zrobić najpierw z kokosami, a potem mogę zrobić z kiwi. Portalini Treat daje... A dobra, niech już będzie kiwi. Daje nam dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki więcej. Dobrze. Teraz tutaj dla kahuny. Truskaweczka. Ok, tu jest jeszcze jedno ciastko. No i tu jest kolejne ciastko. Gotowe. Ciekawe, za co najczęściej na punkty ucinają. Czy faktycznie za to, że ciastko jest za małe, czy może coś jest niedokładnie obłożone? Bo tutaj nie ma opcji, żeby sprawdzić. A za coś tam punkty utną. No jak spadnie z boku, to wiemy za co. Jak nie spadnie z boku, to za coś utną, nie wiemy za co. A się nie domyślimy, bo nie, nie jesteśmy w stanie. Możemy tylko jakieś tutaj warianty wyszukiwać, za co mogą punkty uciąć. A co dokładniej? No właśnie, procencik za coś poszedł. Jest skip. Jest lepete.
I teraz dwa razy portalini treat. Yy, to jest tutaj. Ale pomrugało, to jeszcze raz. Kiwi. Ok, to teraz portalini treat. Czekolada. Mamy to. Tutaj są te ciastka. Tak, tu są ciastka. Mówiłem kiedyś, że najbardziej lubię ciastka tutaj wkładać, nie? Można takie same ciastka w McDonaldzie zdobyć i spróbować. Perfekt. O. Dzisiejszy odcinek jest właśnie w sumie ostatnim z y, dzisiejszego zestawu odcinków. Live to osobny zestaw i też osobno są liczone. O. Tak na granicy, na granicy ta śmietana. Czekoladki dawno nie straciłem za czekanie i to mnie cieszy. <clears throat> Perfekcyjny yy, tutaj zestaw lodów. Już jedna złota gwiazdka tam zdobyta jest. Nie, niebieski musi być. Nie tygrysek, niebieski.
Kokos. Pistacje. Banan. Cytrynka, mięta. Lepete, perfekt. Rank osiemdziesiąty szósty. Kończy, skończyło się Summer Luau. Pewnie Wally teraz będzie przychodził. Mm, dobra. Pomidorek. Już znaleźliśmy sos, gitarę, teraz pomidorka. Potem szukamy tej guacamole tu skrytej. Yy, karta z zamówień i cukierek. A cukierka to gdzie można z... Z której gierki Flipline Studio są cukierki? Gdzie one są? To jest ten cukierek, co występuje na sosie? Eee, w niektórych papasach, gdzie jest na, gdzie są zamówienia na słodko? Może tak. Może by się zgadzało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!